Cześć wszystkim! Tutaj ja, Playing Scorpion. No i dzisiaj zagramy sobie w Super Mario Bros. trzy, świat drugi, czyli trzeci odcinek. Nie będę przedłużał, jak zwykle zaczynamy, chociaż może weźmiemy jakiś przedmiot. Ale myślę, że nie. Będziemy oszczędzać. Pierwszy poziom z drugiego świata. Ma, mamy tego gumbę tutaj, który mnie zabił. Wrócę sobie tutaj, żeby nie stracić życia. Dobra. Dobra. Dobra, zabiliśmy go. No i tutaj, no niestety się nie udało. No i znowu się nie udało. Jeszcze raz tutaj wracamy. Może gwiazdę wezmę sobie. To, to wszystko przyspieszy. No, nie za bardzo przyspieszyło. Nie działa to tak dobrze. Jak blok znika na pauzie, to znaczy, że to jest gumba. I też ten blok się nie błyszczy z gumbą. Takim mikro gumbą tutaj. Dobra. Nie, nie. No, oczywiście się nie, nie udało. O, skończyła się chyba faza z tymi gumbami. No, jak mógł ten kumpel po mnie zabić? To mi się nie podoba. Chociaż nie powinienem tego robić, bo mam gwiazdę. Dobra. Muszę to przejść. Nie może być tak, że nawet jednego poziomu nie przechodzę. Dobra, jakoś to trzeba zrobić. Najlepiej to się po prostu nie ruszać, bo te gumby muszą daleko, ale nie mogą blisko skoczyć. Dobra. Dobra, pa Fire Snake był. O, to ten trudny poziom taki. No, no jak ten Fire... Czemu ten Fire Snake się odrodził, no? To mi się nie podoba. To teraz to zapiszę. Może straciłem gwiazdę. Nie no, jeżeli, jeżeli ja na, nie przejdę jednego poziomu na tym odcinku, to ja, ja, ja użyję tego pewnie, jeśli tego nie przejdę. Ja po prostu przejdę ten cały poziom. Już mam dość tego, że tego, tych śmieci tutaj.
Bo ile można umierać? Z Mario Bros. trzy. W takiej grze. Jednej z trudniejszych gier Mario. No czemu ta gwiazda poszła w tą stronę? No bo jakoś się udało. No ja, super. Co ja mam teraz zrobić? A, uff. Jest hidden block, to nie tak źle. Mm, do. No to ta pirania plan tutaj. No nie żadnych tych gum. To już koniec, ale muszę uważać. Może coś mnie złapie na końcu. Wiedziałem, że coś musi być na tym końcu. Udało się. Uff. No niestety miałam wszystkie inne, widzę tamtego jednego one-upa. Te karty. Dobra. To właśnie mogę sobie zapisać. Właśnie przyjemny zapisek. Że coś się chociaż zmieniło. Fajnego. Bo nie tak, że nie fajnego. Dobra. To są memory, czy... O, do, nadal te line. Dwa one-upy. To, na, to... No nie tak źle. Sobie tutaj... Pójdę tutaj, może na drugi poziom. O, muzyka... No, Piranha Plant w tych... W piaskach to trochę dziwne. Ale Super Mario Bros. trzy to jest dziwna gra. I tu wiesz, większa Piranha Plant. To... Dobra. No, nie! Mój pociąg! Mój samolot dokładnie. To lata. I to dalej, bo nie pamiętam. A to taki szybki poziom? No. Ja to zrobiłem w minutę, czy jakoś tak. Dobra, to może fortecę zagramy, dob- na to będzie dobry koniec. Dobra. Właśnie zapiszę. No i gramy fortecę. Widać, że się zmieniła. Ostatnia forteca wyglądała inaczej. No i tłom. O. No nie, kolejny Dry Bones. Suche kości.
I Boo tutaj bardzo szybko lata. Nie! No tym, czemu na tym, w tym momencie? Dobra, wziąć sobie jakąś moc czy nie? Nie. Nie. Dobra, nie rozwaliłem ich. Ale przynajmniej mi nic się nie stało. Dobra, tutaj jest Boo ten. Patrzę na ciebie, Boo, więc ty do mnie nie polecisz. Jakby ten Boo jeszcze do mnie chciał, mógł lecieć. Okej. No i... No jak? Nie, no co za... Właśnie tego nie lubię w tej grze, że nigdy nie wiadomo, gdzie te solo mushroomy będą. No po co się zatrzymałem? Jest to trudniejszy świat niż pierwszy, a ta gra ogólnie jest trudniejsza niż Super Mario World. Ja zdawałam sobie sprawę, że ta gra jest aż taka trudna. No. Jakoś się udało. To jest najważniejszy moment. Muszę pamiętać, że na tych pułapach się nie można zatrzymywać. Hop. Tu nie można z rozbiegu, bo z rozbiegu się bardziej ślizgasz. No i znowu ten ten mushroom. To jeszcze nie koniec? Myślałam, że już będzie od razu boss. Nie, po co się znowu zatrzymałem? Ciągle popełniam ten błąd, że się zatrzymuję. Już mnie denerwuje ten jeden poziom. Że grywanie jest tak w tym, na tym poziomie. Dobra, dobra. Hop, hop, hop! Uff. No, nie! Chyba ten ból już nie funkcjonuje, tak myślę. Dobra. Hop.
Nie, no, gdybyś trochę mniej ślizgał ten Mario, to by było lepiej. Thwomp, spadaj stąd. No i kolejny Thwomp. Ty też spadaj stąd, Thwompek. Trochę takie lagi ekranu. Bo trochę taka stara jest ta gra. No dobra, nie trochę stara, stara jest. Nawet nie z dwutysięcznego roku. Udało się! Nie, nie będę próbował przechodzić przez to ca-, przez tą ca-, przez całość. A te, do tych drzwi idę. Z bum bum chyba. Dobra. To w tym... O nie! No nie! Nie! Nie, dobra, ja się muszę sobie odpuścić od tego, kiedy idzie to przejdę. Dobra. Zostawcie lajka i suba. Ja to naprawdę muszę przejść. I bije serce już od tego. Nie podoba mi się, że zginąłem w tym takim tak ważnym momencie. Ale chociaż zostawcie lajka i suba. A ja spróbuję go przejść w, nas-, no, w następnym odcinku. Więc nara, tak. Nara.